Bon senioralny to nowe wsparcie finansowe, 2150 zł brutto dla rodzin opiekujących się bliskimi powyżej 75 roku życia. Projekt wciąż nabiera kształtu. Właśnie trwają konsultacje. 15 listopada w Krośnie ministra do spraw polityki senioralnej spotkała się z samorządowcami i przedstawicieli organizacji, by omówić szczegóły ustawy.
Polityka senioralna jest bardzo ważna, a za niedługo będzie stanowić taki chyba najważniejszy trend, bo nasze społeczeństwo się starzeje, a niestety nasze regiony troszeczkę się wyludniają i ta pomoc seniorom będzie potrzebna.
Wielkim zadaniem, które jest przed nami, tym uważam na szybko tu i teraz, to jest wsparcie organizacji opieki w miejscu zamieszkania. Stąd właśnie propozycja ustawy o bonie senioralnym, ponieważ mamy bardzo dużo już rodzin, które nie mieszkają ze swoimi bliskimi osobami starszymi, które potrzebują wsparcia, pracują i mieszkają często dość daleko i nie mają możliwości zaopiekowania się osobami starszymi.
Ministra zwraca uwagę na to, że grupa osób powyżej 85 roku życia rośnie najszybciej i stanowi największe wyzwanie.
Wśród osób powyżej 85 roku, tych osób w roku 2040 w stosunku do roku 2022 według średniej prognozy GUS-u przybędzie o ponad 90%. Więc starzenie się to jedno, ale starzenie się tej najstarszej grupy wiekowej wśród osób starszych to drugie olbrzymie wyzwanie. I im szybciej wejdziemy ze wsparciem organizacji usług opieki, wsparcia w miejscu mieszkania, tym lepiej. Ale to nie oznacza, że formy całodobowe, instytucjonalne nie mają być rozwijane.
Opieka długoterminowa w Polsce wymaga lepszej koordynacji. Zakłady opiekuńczo-lecznicze i domy pomocy społecznej działają w różnych ramach, co utrudnia kompleksową opiekę nad seniorami.
Często są to mieszkańcy czy też pacjenci, którzy tak naprawdę mogliby być zarówno w jednej, jak i w drugiej placówce. O tym, dlaczego mamy kolejki do ZOL-i, a dlaczego mamy w niektórych DPS-ach miejsca puste, z pewnością będziemy rozmawiać, bo te problemy, one narastały przez lata.
Konsultacje mają na celu opracowanie rozwiązań dla tych alternatywnych form wsparcia seniorów.
W tym spotkaniu będą uczestniczyć dyrektorzy na przykład domów pomocy społecznej, ale nie tylko, rozumiem, żebyśmy mogli porozmawiać o sytuacji obecnej i jak widzimy zmiany, których trzeba dokonać i w mojej ocenie na pewno niejednostkowe. Powiem tyle, w mojej ocenie te dwa systemy, które dzisiaj są, one muszą mieć jakieś łączniki dla dobra mieszkańca.
Bon senioralny ma być uruchomiony w 2026 roku.